Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na nowy film, na nowy haul kosmetyczny do nowego sezonu serii Made in Poland. Na moim kanale już pojawiła się pierwsza seria, pierwszy sezon. Jeśli jeszcze nie widziałyście, to linki Wam zostawię na dole, zostawię Wam też gdzieś tutaj, także będziecie mogły sobie poklikać i sprawdzić. I zaczynamy nową serię, nowy sezon, można powiedzieć, Made in Poland. I dzisiaj opowiem Wam o czterech markach. Pokażę Wam też kosmetyki właśnie z tych czterech marek, które będę testowała w najbliższym czasie, o których później będę mogła Wam opowiedzieć, no bo ta moja seria polega na tym, że najpierw pokazuję Wam, co do mnie dociera, przybliżam Wam nieco tych marek, bo tutaj Made in Poland, nazwa mówi sama za siebie, po prostu testuję marki kosmetyki, akurat teraz kosmetyki polskich marek, więc najpierw jest haul, a później po kilku ładnych miesiącach opowiadam o tych kosmetykach, dzielę się swoją opinią. Dzisiaj opowiem Wam o tych czterech markach i będzie to marka Make Me Bio, będzie to marka Jadwiga, będzie to marka Orientana i Creamy. Wszystkie te marki są oczywiście polskie, kosmetyki, które są wyprodukowane, również są polskie, także za chwileczkę przejdziemy do sedna. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeśli takie filmiki Wam się podobają. Te filmiki mają też zainspirować, przybliżyć Wam polskie firmy, polskie marki, jeśli jeszcze ich nie znacie, jeśli nie wiedziałyście, że takie firmy istnieją na polskim rynku, to mam nadzieję, że to właśnie dowiecie się tutaj ode mnie tego i cóż, no nie przedłużajmy, zaczynajmy. Pierwsza marka to będzie marka Make Me Bio. Jest to marka założona przez małżeństwo, przez Anię i Bartka, którzy wymarzyli sobie, żeby na polskim rynku pojawiły się kosmetyki, pojawiły się produkty z dobrymi składami, ale jednocześnie, żeby to nie były kosmetyki niszowe, żeby nie trzeba było ich daleko szukać, żeby były dostępne wszędzie, żeby dostępne były w drogeriach, żeby po prostu miały tą łatwą dostępność. I chyba im się udało, coś tak mi się wydaje. Dajcie mi znać, jeśli znacie markę Make Me Bio, dajcie znać na dole. Myślę, że w lepszych drogeriach, w fajniejszych drogeriach są te kosmetyki dostępne. Ja z tymi kosmetykami pierwszy raz miałam styczność, kupiłam sobie kremik i chyba jakąś mgiełkę, jeśli dobrze pamiętam, maseczkę. To zakupiłam w drogerii Pigment w Krakowie, taka dosyć znana drogeria, w której jest dosłownie wszystko, więc to był taki mój pierwsza styczność z tymi produktami. No i będę testowała trzy kosmetyki od nich. Pierwszy to jest woda z konopi w formie mgiełki. Możecie zobaczyć, prezentuje się tak. Widzę, że te kosmetyki z konopią są coraz bardziej popularne, coraz lepiej dostępne. Także cieszę się, że będę mogła wypróbować Ja uwielbiam mgiełki do twarzy, uwielbiam używać je właśnie jako takie dodatkowe nawilżenie na twarz, także super. Druga rzecz to jest rozświetlające serum pod oczy z ogórkiem. Tak się prezentuje, tu akurat mamy pudełeczko. Ja tych kosmetyków jeszcze nie stosowałam, jeszcze ich nie używałam. Czekałam po prostu na ten moment, aż je Wam pokażę i dopiero po tym będę mogła je testować. No tak wygląda to serum. W takim jest opakowaniu i ono jest fajne, bo ono jest właśnie z kuleczką. Bardzo chciałam właśnie mieć coś takiego chłodzącego pod oczy, coś takiego od razu z masażerem, więc to jest właśnie jakby od razu z masażerem to serum. I ostatnia rzecz, trzecia rzecz to jest Aqualight. Krem, lekki krem do skóry tłustej i mieszanej, czyli idealnie właśnie do mojej, w takim słoiczku, w którym chyba wszyscy kojarzymy tą właśnie firmę. Także no, mam nadzieję, że będzie się fajnie sprawdzał. Kolejna marka to marka Jadwiga i historia marki Jadwiga rozpoczyna się w roku 1967 w gabinecie pani Jadwigi Użyczyn-Marszewskiej. Mam nadzieję, że nie przekręciłam nazwiska. I pani Jadwiga kręciła dla swoich klientów kremiki w moździerzu. Na bazie własnych receptur, na bazie własnych pomysłów właśnie tworzyła te kremy w swoim gabinecie. Od tego wszystko się zaczęło. Od tego zaczęła się właśnie marka Jadwiga. Marka Jadwiga to są kosmetyki, ma w swojej ofercie kosmetyki gabinetowe, ma w swojej ofercie kosmetyki profesjonalne, które oczywiście można u nich kupić, można się w nie zaopatrzyć. Powstał również Instytut Kosmetyczno-Medyczny właśnie pod skrzydłami Jadwigi. Także wydaje mi się, że naprawdę te kosmetyki również przeznaczone dla profesjonalistów mogą nam służyć w domowym spa, w takim domowym zaciszu, w łazience, kiedy naprawdę potrzebujecie tego nawilżenia, kiedy naprawdę potrzebujecie sobie zrobić jakieś spa na twarz, no to wydaje mi się, że warto mieć też takie kosmetyki pod ręką. No i słuchajcie, ja też tutaj mam te kosmetyki profesjonalne, które będę testowała i pierwsze co jak do mnie przyszłam, to byłam po prostu w szoku, jeśli chodzi o ich pojemności. No bo wiadomo, gabinetowe kosmetyki mają większe pojemności właśnie dlatego, że szybciej się zużywają, więc nie wiem, ja chyba wszystkich będę w mojej rodzinie smarowała. No i mamy tutaj tak, z serii Trufle Peptydy mam peeling. Jak możecie zobaczyć, te opakowania są właśnie takie bardzo minimalistyczne. Z tej samej serii mam maseczkę Trufle Peptydy.
Produkt do użytku profesjonalnego, ale no, tak jak mówię, czy nie można ich używać do użytku domowego, profesjonalnych kosmetyków do użytku domowego? Myślę, że z tym większego problemu nie będzie. To jest Anti-Age Prestige, czyli coś taki, czyli że te kosmetyki będą anti-age, takie mam przynajmniej tutaj wrażenie, nie wiem, też nie używałam. Z tej samej serii mam też takie serum, to jest takie serum w ampułkach, możecie zobaczyć, te ampułki tak się prezentują i tak ich będę używała. Do tego mam też algi różowe, są w formie sypkiej. W środku mamy taki proszek, który musimy wymieszać z tonikiem albo z jakąś wodą i nakładamy na twarz. Do tego mam jeszcze tonik ziołowy do cery tłustej. Co ja tu jeszcze mam? Mam maseczkę kaolinową, również w takiej formie sproszkowanej, w takim opakowanku. Mam maseczkę nawilżającą i dostałam, o, możecie zobaczyć, polska maseczka bionawilżająca nagietkowa do każdego rodzaju cery, także nawilżająca maseczka. I dostałam full różnych próbek, na przykład tutaj mam produkt, który nazywa się, uwaga, Polska papka do cery trądzikowej. Normalizuje funkcję skóry tłustej i ją powinno się nakładać na pojedyncze zmiany. To jest informacja, że jest aktywnie antybakteryjny, nie drażni, nie uczula, ma działanie otłuszczające i przeciwzapalne. Żeby Wam nie skłamać, proszę bardzo, zobaczcie, polska papka na trądzik, do cery trądzikowej. I to wygląda tak, że w środku mamy o taką buteleczkę z preparatem, który nakładamy właśnie na te zmiany trądzikowe. Także dodatkowo dostałam full takich oto próbek, to się u nas przyda na jakieś pojedyncze zmiany. Muszę Wam powiedzieć, że tej papki już używałam, wyszły mi takie po prostu, takie jak nawet powiedziałabym guzki, takie bolesne guzki i to po prostu jeden dzień, zaraz po nałożeniu, po jednokrotnym nałożeniu znikały po tej papce, także no mocne, mocna, mocna rzecz. Także tak, tutaj mamy Jadwigę, czyli jak widzicie głównie maseczki, głównie peelingi, głównie produkty do takiego właśnie domowego spa, do użytku niecodziennego, nie do codziennej pielęgnacji, ale właśnie do użytku od czasu do czasu, kiedy się maseczkuję, chociaż teraz ja bardzo często się maseczkuję. Najczęściej tym dniem maseczkowym jest u mnie niedziela.
Także będę na pewno częściej używała tych maseczek. I przejdźmy do kolejnej marki. Kolejna marka to marka Orientana, założona przez Annę Wasilewską, która ceni sobie ekologiczny styl życia i kulturę Azji. Wszystkie te kosmetyki dostępne u nich, wypuszczane pod marką Orientana, są tworzone z azjatyckich roślin. Doskonale wiemy, że azjatyckie rośliny, wiele azjatyckich roślin ma w sobie właściwości medyczne i te rośliny, które są dostępne tutaj, używane w tych kosmetykach, również mają takie właściwości medyczne. I tutaj, jeśli chodzi o firmę Orientana, ona również jakby kieruje się taką zasadą Ayurvedy, czyli nakładaj na twarz, nakładaj, pielęgnuj skórę tym, czym nie bałabyś się, czego nie bałabyś się zjeść. O, tak. I mamy tutaj kosmetyki bez chemii, nietestowane na zwierzętach, bez oleju palmowego, certyfikowane uprawy. Kosmetyki są wegańskie, pachną naturalnie, pachną naturalnymi olejkami, które są właśnie dokładane do tych kosmetyków. Pachną składem, to co jest w składzie, to tym właśnie pachnie ten kosmetyk. Tutaj też mamy właśnie połączenie tej tysiącletniej tradycji azjatyckiej w połączeniu z nowoczesnością, z nowoczesnymi takimi jakby mocami przerobowymi, z nowoczesnymi badaniami, z najnowszymi badaniami. Właśnie taki miks. Myślę, że jest to bardzo, bardzo ciekawa informacja. Ja nie wiedziałam o tym, nie wiedziałam w ogóle, skąd się wzięły kosmetyki Orientana. Też nie wiedziałam, że to jest polska marka, polska firma, ale myślę, że warto o tym wiedzieć. I warto wiedzieć też o tym, że naprawdę tutaj do produkcji tych kosmetyków zostały użyte najlepsze i najmocniej działające rośliny właśnie azjatyckie, które zostały wyselekcjonowane. Nie słyszałam nigdy o tej zasadzie Ayurvedy, a wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawa sprawa, żeby właśnie korzystać z tych kosmetyków, z których można zjeść bez problemu. Jeśli chodzi o kosmetyki z Orientany, no to mam tutaj kilka rzeczy do przetestowania. Przede wszystkim pokusiłam się na właśnie ajurwedyjską odżywkę do włosów razem z szamponem. Szampon to jest imbir i trawa cytrynowa. Odżywka jest właśnie z tej samej serii, także prezentują się tak. Tym razem mamy coś do włosów. Szampon i odżywka. To będzie od razu testowane. Z takich rzeczy jeszcze do twarzy, no to mam olejek. Olejek do twarzy, róża japońska i szafran. W takiej buteleczce tak się prezentuje. Co tutaj o nim piszą? Do czego on w ogóle jest? Do każdej cery, do suchej. Nanieść niewielką ilość na skórę zamiast kremu. Przed pierwszym użyciem przekrój plastikowy, zabezpieczenie. No okej. Czyli jest to takie jakby serum, jest to taki jakby olej dodatkowo do nawilżenia skóry. I mam tutaj maseczki, które mnie bardzo, bardzo zaciekawiły. Już Wam tutaj pokazuję. Seria trzech maseczek. Złotą, złoto aralia, niebieska hotunia i różowa wiśnia. Teraz tego nie zobaczycie, bo leżały osobno. Zobaczcie, ta złota jest naprawdę złota. Tutaj mamy okienko, gdzie widać właśnie w jakim kolorze, w jakiej konsystencji jest ta maseczka. Więc mamy złotą maseczkę, niebieską hotunię, która również ma taki jakby metaliczny pobłysk. No i tą różową wiśnię. Te maseczki mają po 30 ml, także spokojnie można je wykorzystać na kilka razy. No i plus to zamykanie zakręcane, no uwielbiam, uwielbiam. Fajnie, że nie są w saszetkach, fajnie, że są z dodatkowym takim jakby zakręcaniem, to jest bardzo fajne i przedłuża żywotność tej maseczki. I czy to wszystko, co mam tutaj z Orientany? Chyba tak. To wszystko, co mam do testowania z Orientany, także na pewno będę Wam dawała znać. Kolejna marka to marka Creamy. Myślę, że gdzieś tam jest Wam znana ta marka. Jest to polsko-karaibska firma, która również dba o środowisko, również dba o składy. Mam tutaj cztery rzeczy do przetestowania i tutaj głównym składnikiem tych kosmetyków jest olejek moringa. Tak, już wam tutaj zerknę. Haitańska moringa, która właśnie podobno jest sprowadzana przez właścicielkę tej firmy z Haiti, także bardzo, bardzo ciekawa sprawa i ten olej z moringi oczywiście jest tutaj wykorzystywany w tych kosmetykach. Mam tutaj oczywiście najwyższą jakość surowców. Tutaj firma też informuje, że nie korzysta z syntetycznych barwników ani z syntetycznych substancji zapachowych, także również tutaj te kosmetyki pachną tym, co mają w składzie. Bogate formuły, jeśli chodzi o te kosmetyki i 100% aktywności. Także wszystkie składniki dobrane w tych kosmetykach są 100% aktywne, także ja już nasłuchałam się o tych kosmetykach, nasłuchałam się o tej firmie samych dobrych rzeczy i muszę powiedzieć, że już nie mogę się doczekać, kiedy pierwszy raz je wypróbuję, bo jest to dla mnie zupełna nowość. Pierwszy krok, jeśli chodzi też o oczyszczanie twarzy olejem, to będzie dla mnie nowość. No bo właśnie, mamy tutaj taką rzecz jak olejek do mycia i do makijażu twarzy Kalahari Pure. O, to jest taka informacja, zajrzyj do środka, tak wygląda. Tak wygląda ten olejek. One teraz mają nowe opakowania, pięknie się prezentują. Ja to otwieram po prostu, otwieram od razu, sprawdzam. Z taką pipetą, możecie zobaczyć, taką ogromną pipetą. Ten olejek tutaj się znajduje. O, czemu nie powąchałam? Dlaczego nie powąchałam?
Wow! Wow, jak to pachnie! Olejek do mycia demakijażu twarzy, starannie dobranych, nierafinowanych, pozyskiwanych naturalnie olejów. No kurczę, zajrzyj do środka. Nie chcę psuć tego. Nie chcę psuć tego opakowania za bardzo, no bo naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Więc tak się prezentuje olejek. Olejek do mycia twarzy Kalahari Pure. Do tego mam również hydrolat z czarnej porzeczki. To jest krok drugi, czyli tonizacja. Tak się prezentuje. Tutaj mamy psikacz. Ałaj, przyczasnęłam sobie palucha. Oczywiście te buteleczki są szklane, w takim minimalistycznym designie, czarno-białym. Bardzo mi się podobają. Z takich dodatkowych rzeczy mamy jeszcze serum, tak jakby krok trzeci, 10% olejowej witaminy C, więc spoko, bardzo, bardzo fajnie. Serum Kakai, ja to tak czytam, Cacae. <laughs> Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. Tak się prezentuje. Podobają mi się te główeczki, podobają mi się te pipetki. To też jest pipetka. Oj, tutaj pachnie taką trawą, albo takim drzewem, czymś, nie wiem. Nie wiem, ale czuję, że po prostu to używanie tych kosmetyków to będzie uczta, uczta dla zmysłu, bo ja uwielbiam zapachy. No i trzeci krok również to jest odżywianie. I tutaj mamy kremik My Fusion, tutaj jest 15 gramów. Taki malutki. Domyślam się, że trzeba będzie go szybko zużyć. Czy gdzieś tutaj są informacja na temat tego, jak szybko trzeba to zużyć. Jest informacja, ale nie są to jakieś terminy, które trzeba szybko zużyć. Tutaj jest informacja, że data ważności to jest lipiec 2021, więc spoko. Otwieram ten kremik, oczywiście sprawdzę go sobie od razu, bo jestem ciekawa. O, tutaj jest takie zamknięcie, zamykanie. Tu, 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 tu. No pachnie jak kremik po prostu. Tutaj bez szału. O, to zamykanie będę musiała sobie ściągnąć. Już go zabrałam na palce, więc już go będę mogła sobie przetestować, już go będę mogła sobie sprawdzić. No jest taki bardzo tłuściutki. Rzeczywiście pachnie tak olejowo, ale ja teraz uwielbiam. Uwielbiam natłuszczające kremy, uwielbiam wszystko właśnie, co się klei, co jest takie natłuszczające, nawilżające bardzo moją skórę, także pachnie takim kremikiem, pachnie trochę olejem. Nie ma jakiegoś specjalnego, specjalistycznego zapachu, także ten kremik też będę testowała. To już wszystko. Wszystkie cztery <laughs> marki, które miałam Wam do powiedzenia. Opowiedziałam Wam o Orientanie, opowiedziałam o Jadwidze, opowiedziałam o Make Me Bio, opowiedziałam o marce Creamy.
Także przychodzi teraz czas na testowanie. Ja odezwę się do Was myślę, że za 2-3 miesiące na pewno, czyli no nie wcześniej niż w lutym. Odezwę się do Was i opowiem Wam o tych kosmetykach, jak się sprawdzają, jak mi się sprawdzają, jak ich stosuję, jakie sobie znalazłam na nie różne wyjścia, z czym najlepiej je łączyć i tak dalej, i tak dalej, więc wiem, że ostatnia seria właśnie z moimi opiniami bardzo Wam się spodobała, zainspirowałam Was, wiele z Was poczyniło zakupy, także jestem bardzo, bardzo zadowolona z tego. Cieszę się, że mogę Was zainspirować, cieszę się, że też jakąś taką dodatkową dawkę informacji mogę Wam tutaj przekazać. I też cieszę się, że mogę przetestować polskie firmy, polskie marki, które naprawdę mają fajne kosmetyki, fajne rzeczy do pokazania, fajne produkty do zaoferowania, przede wszystkim takie naprawdę wartościowe. Więc cóż, no zapraszam Was do obserwowania mojego profilu, żeby Wam nie uciekły te filmiki, żeby Wam nie uciekły żadne filmiki w ogóle na moim kanale, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. No żebyście były na bieżąco. Zapraszam też do moich social mediów, na Facebooka, na Instagrama, na mój drugi kanał vlogowy. Tam też jestem na bieżąco, tam też pokazuję na bieżąco paczki, które do mnie przychodzą, otwieram, sprawdzam, pokazuję. Także jeśli chcecie być troszeczkę do przodu, to zapraszam Was właśnie na tamten kanał. Przypominam Wam, że jeszcze linki do tych wszystkich kosmetyków, które tutaj mam, zostawiam Wam na dole. Jakbyście były zainteresowane, to czytajcie opis, sprawdzajcie, klikajcie. Tam będą wszystkie dostępne informacje. Na dzisiaj to było wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!